Cześć, nazywam się Ala i chodzę do drugiej klasy. Dzisiaj Wam pokażę, jak można, jakie można zrobić śniadanko z rzeczami, które sadzimy w ogródku.
Czy wy wiecie, by rosnąć zdrowo, trzeba się odżywiać z głową?
Najpierw bierzemy podarty papier i wrzucamy go do miski.
A więc precz cukierki i sio wafelki.
Później bierzemy wodę, wlewamy
Wolę zioła oraz kiełki. Dawniej dziadek z babcią uczyli tatę, jak w ogrodzie mieć sałatę.
i wsypujemy rzeżuchę.
Teraz całą rodziną skarby zjemy, które sami zasiejemy.
Gdy mamy już zasianą rzeżuchę, możemy zrobić kanapki. Zobacz. Ja tydzień temu, yy, trzy dni temu z moją mamą zasiałyśmy taką rzeżuchę. Pięknie wyrosła.
Wie, co się
Mam nadzieję, że ta też tak wyrośnie.
mama, tata, siostra, brat,
Teraz tą rzeżuchą zrobimy śniadanko.
świat. Pan Legutko dobrze wie, co się sieje i co je, je.
Potrzebne nam będzie do tego rzodkiewka lub ogórek, rzeżucha
Hasło głośne, zdroworosne i myślę o tym, co jem.
do smaku, yy, ta papryka i szczypiorek.
Hasło głośne, zdroworosne i myślę o tym, co jem.
Najpierw nacinamy jajko w pół i robimy nacięcia.
Pierwszy krok, aby wyhodować, trzeba z sercem pielęgnować, podlewać cebulki, dać słońce na nasiona, gdy chcesz mieć rzodkiew lub melona.
Do nacięć wkładamy uszka, następnie wkładamy oczka z papryki. Jedno i drugie.
Pomiędzy warzyw krzak i owocowy sad.
Później robimy ogonek ze szczypiorku.
Daj kolory, zrób to tak. Zasiej kwiatów parę, nie zapomnij wcale.
Do smaku możemy dodać rzeżuchę.
Podziwiać, jak kolorowo do nieba pną się, ach.
I tak się prezentują skończone myszki.
Mama, tata, siostra, brat, zdrowszy chce mieć świat.
Tylko nie jadek by nie zjadł takiego pysznego śniadanka.
Pan Legutko dobrze wie, co się sieje i co je. Mama, tata, siostra, brat.
Pa, pa!